Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii z Czech. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku nie wyszła zbyt dobra sytuacja, walczyliśmy sobie z Polską. Wiem, towarzysze, to był głupi ruch, no ale jakby nie widziałem w tamtym momencie innego wyjścia. W tym odcineczku, towarzysze, postaramy się naprawić nasze Czechy kochane. I postaramy się oczywiście zrobić tego achievementa. Ja, towarzysze, nie odpuszczę, ja zrobię tego achievementa specjalnie dla was. No bo, towarzysze, to... to inaczej się nie będzie dało. Dobra, teraz zwiększamy sobie nasze utrzymanie armii. E, oczywiście tutaj zmniejszamy sobie nasz profesjonalizm na mniejsze poziomy. No niestety trzeba na razie działać bardzo, towarzysze, tutaj e, konsekwentnie, że tak powiem. Bardzo konsekwentnie. Żeby to jakoś zadziałało w ogóle. Nasz przychód wynosi jeden. Okej, o, sześć już wynosi, a to chyba dlatego, że rekrutowała się armia. I tak to właśnie, komu byśmy mogli wypowiedzieć tą wojnę? Zobaczmy, mamy tutaj Wołgów. Jest to wasal Danii, więc ja bym odpuścił póki co. Mamy też tutaj Trygi coś, nie wiem, Saksonię może, o, Saksonię może byśmy spróbowali, towarzysze. Tutaj mamy Anhalt, Brunszwik i inne tego typu. Okej. Oni niby mają mniej, skąd oni mają tyle wojska? Tutaj Saksonia, to Brunszwik, nie wiem, towarzysze. A może w sumie Zakon Krzyżacki, dlaczego by nie Zakon Krzyżacki? No Austria, ale zakładając, że mamy casus belli, to Zakon Liwoński raczej nie miałby przejścia. Chociaż może by miał. Nie wiem. Z nimi na pewno byśmy nie mieli żadnego tutaj... <clears throat> nie ma szans na wojnę, chociaż może Meklemburgia. O, Meklemburgia myślę byłaby fajnym celem. Zróbmy sobie casus belli na nią, towarzysze. Okej. Oczywiście cele. Weźmy sobie Saksonię jako naszego wroga. Co mnie ten Rupin obraża? Co on, z kim? On ma z nikim sojusz i on mnie obraża. Ja nie rozumiem. Czemu? No ale tak się dzieje. Okej, mogę tutaj poprawić relacje z moimi wasalami. <clears throat> Praga co najmniej jedenaście i to będzie dla duchowieństwa, a dla arystok... Nie, dla mieszczaństwa musiałbym... No właśnie, musiałbym tutaj mieć jakąś prowincję, więc wezmę sobie na razie Pragę i tutaj jedenaście tego, jedenaście do prowincji. Niech to sobie tak leci jakoś. Dobra, co mogę tutaj dodać sobie? No to mógłbym... O, mogę sobie kolejną, kolejną technologię militarną odpalić. Technologia jest na w miarę ok poziomie póki co.
Nie wiadomo, Meklemburgii. No tutaj będzie potrzebne trzydzieści chyba. Jak nie więcej. Tak, trzydzieści, no dokładnie, będzie potrzebne trzydzieści tutaj punkcików. Mm-hmm. Czy ja chciałbym sprzedawać prowincję w sumie? Mógłbym. Powiem tak, mógłbym. I chyba nawet to zrobię, towarzysze, w sumie. Bo czterdzieści procent. O. Nawet się cieszą. Teraz ja mam dużo pieniążków dzięki nim. Mogę sobie zbudować kolejne kościoły i inne tego typu rzeczy. O, heavy sobie zbuduję za zero przecinek trzy dukata będzie. Do armii to... O, do produkcji jeszcze tutaj mogę w pracy coś pobudować. Tym lepiej dla mnie. E, co tu jeszcze, towarzysze? Armię. No w armii na razie lepiej nie. Hmm. No lepiej chyba sobie na razie nie działać. Tak ta moja agresywna ekspansja nie istnieje. To bardzo niedobrze, bo powinna istnieć z tego powodu, iż... Ale właśnie, w ogóle weźmy sobie tutaj jakiegoś gostka, prędkość uzupełnień to będzie jak e, amunicji, prowiantu. Nie, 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 nie o to mi chodzi. E, może morale armii plus dziesięć procent, to myślę, że będzie fajna rzecz. Plus administracja, to by się przydał jakiś gostek od podatków. Dokładnie. <clears throat> No i w miarę fajnie już rozdysponowaliśmy pieniążki. Armia jest ładnie utrzymywana. Tutaj widzę wydatki dyplomatyczne to reparacje, to po dwa dukaty dla Polski. O kurczę, tak będziemy mieli jeszcze koniec tych, e, e, tych wiecie, towarzysze. Jak będziemy mieli koniec tego, tych roszczeń ich, czyli subsydii, nie subsydii, Boże, nie? Reparacji wojennych. Co ja w ogóle mówię? Nie mogę się wysłowić w tym odcineczku jakoś. Bo towarzysze, możemy fajnie sobie podziałać. Ja będę, czy ja będę naprawdę chciał wzywać ich? Lubeka, tu jest to... E, pokaż mi, gdzie tu jest Lubeka. Tu jest Lubeka i tu jest Verdun. Okej. W sumie czemu miałbym ich nie wyzywać, tak szczerze? Burgundię. Czy ja w ogóle potrzebuję? W sumie wiecie co, towarzysze? Ile mam tutaj limitu armii? Ja bym sobie zbudował z dwa działa. Naprawdę, ja bym sobie z dwa działa zbudował. Bo to będzie się dużo szybciej oblegać i dużo lepiej. <clears throat> To jest duży plus wtedy. Może nawet cztery działa bym sobie zbudował, ale no nie chcę jakby tego limitu mojego zbytnio zwiększać. Okej. Ile tutaj mamy? O, zero przecinek sześć. Właśnie, no strasznie dużo. Mi zabierają te działa. I na razie to jeszcze wypowiadam wojnę. I oblegam. No będzie dużo szybciej, jeszcze będę mógł sobie ostrzelać tutaj e, te prowincje. Ile mam tutaj w technologii wojskowej? Ahead of time? dziesięć lat. Idealnie. Weźmiemy sobie tutaj oczywiście income zwiększony, znaczy no polepszoną ekonomię ogólnie.
Dobra. I sobie działają. Czy tutaj oni walczą z zakonem liwońskim? Nie, tylko z nami. Dobra. Już się bałem, że tu coś innego jest jeszcze. No dawajcie, dawajcie. Szybciej oblegajcie mi tę prowincję. Bo tutaj zakon liwoński, nie zakon liwoński, tylko Lubeka ma mocne forty i trochę się tego obawiam, powiem wam szczerze. Okej, kolejną ideę mogę sobie wybrać, więc wybiorę sobie ideę innowac- wywiadowczą, nie innowacyjną. Okej, sobie oblegamy tutaj. W Lubece będę mógł sobie tutaj też... W sumie jakbym sobie zrobił tutaj ewentualnie towarzysze wasala <clears throat> w Lubece, to by nie było takie głupie. Hmm, Finlandia, chwila, jak to wygląda? Muszę ja w sumie brać w tym udział. Znaczy, czy jakby... Czy to mi w czymś przeszkodzi? Mogę chyba wziąć w tym udział, bo w sumie wydaje mi się, że Burgundia powinna bardziej wygrać. Okej, wezmę sobie. W sumie ja i tak będę walczyć przeciw Francji, przeciw, yy, przeciw Wielkiej Brytanii, więc w sumie mi to obojętne będzie. <clears throat> Zawsze mi to wspomoże. Mogę wziąć kolejną ideę wojskową. Tak, dokładnie. Wezmę sobie tutaj. Pięknie. Coś tutaj mogę podziałać? Na razie nic. A tutaj mogę sobie ideę tutaj zabrać. O, koszt doradców minus dziesięć procent. To chyba sobie nawet to wezmę, powiem wam szczerze. To sobie ostrzelam zaraz. A nie, tu potrzebuję chyba trzech artylerii. Nie wiem. Nie wiem, jak to działa do końca. Hmm, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mnie. I walczymy jeszcze z nimi. Jeszcze z nimi tu walczymy, dobra. No, warto zapamiętać. Ile by nas kosztowało zrobienie z Lubeki naszego wasala? Trzech wasal. W ogóle jestem ciekawy to jeszcze jednej rzeczy. Mieliśmy Meklemburgię. Mm, tak? Meklemburga gdzie jeszcze tu istnieje w ogóle? Właśnie, bo tutaj są husyci w ogóle jeszcze. To jest taka ciekawostka, że my już nie jesteśmy husytami, ale nasza religia została. Taka fajna pierdółka, można powiedzieć. Tak szczerze. Ale towarzysze, tu zrobimy cięcie. No, towarzysze, witajcie już po krótkim cięciu. Już wszystko załatwiłem sobie. A my, towarzysze, kontynuujemy oczywiście obleganie Lubeki. Ja się, towarzysze, szczerze zastanawiam, czy warto brać może Lubekę jako wasala, bo na Lubece będę miał fajny przychód. No i ogólnie tam e, fajne rzeczy mogę sobie ogarnąć, więc nie wiem, czy to nawet nie byłoby warto chyba sobie zagarnąć. Hmm. Zaraz sobie to jeszcze zobaczymy. Mhm, czyśmy tutaj coś zrobili?
Kurczę, no trochę szkoda mi tutaj. Ale chyba... Nie no, muszę to zrobić. No muszę wziąć, najwyżej sobie później to spłacę. Czy oni mnie w ogóle okupują? Tak, okupują mi Heb. Więc tak, towarzysze. Lubeka. Nie mogę tego zrobić, tak? A tak jakbym to zrobił, to by mnie wszyscy zabili. Więc muszę to zrobić w ten sposób, niestety. Więc tak, weźmiemy Lubekę. Czy mogę ich jako wasala? Raczej nie. A przekierowanie siły handlowej. Do czego mógłbym to przekierować? Tutaj tak. To jest tyle dukatów i musimy to do Saksonii przekierować, zakładam. Tak? Chyba tak. Ale nie wiem, czy to tak w ogóle można. Można to tak zrobić. No właśnie. Jeszcze raz was to weźmiemy. Nie to, tylko to. Proszę bardzo. Przekierowanie siły handlowej. Eee, to jest przekazanie państwu Czechy, okej. Aha. Tak, weźmiemy to. Nie, no w sumie ten handel chyba to właśnie mnie najbardziej interesuje, powiem wam szczerze. Steel handel, okej. Saksonia, weźmiemy sobie to, proszę bardzo. Nie wiem, czy coś się dzięki temu zwiększy, mam nadzieję, że tak. Fajnie by było, tyle mogę powiedzieć. Weźmiemy sobie jeszcze, o, tutaj z Verdun. Teraz sobie coś ogarniemy za pieniążki. I tak, zrywacie tutaj jakieś pierdoły, reparacje wojenne. Eee, i co jeszcze? Chyba to wszystko. O, Brandenburgia, tam Brabancja, tutaj to. Zrywacie te wszystkie sojusze. Pragę mi zabrali, naprawdę. Pragę. No to się wracamy to do naszego ukochanego państwa. No i odbijamy te wszystkie prowincje. <clears throat> Nie spodziewałem się, że w ogóle to jakieś trzy tysiące będzie mi latało po moich ziemiach. A to się okazuje, że to jednak coś tu lata. No dobra, odbijemy sobie chleb i będziemy sobie lecieć dalej, no bo co? Weźmiemy sobie połowę mojej armii, żeby ona tutaj odbijała Pragę. No i lecimy, towarzysze. Odbijemy wszystkie nasze forciki. Oni nie mają i tak żadnych jednostek, żeby tutaj to poodbijać. No i czekamy. Towarzysze. Jedyne co pozostaje nam to czekać. I tyle. Powinno nam się raczej udać wszystko. Później sobie odbijemy wasala, chociaż chyba to nie jest raczej konieczne akurat. <clears throat> Mam nadzieję, że moje jedno działo tutaj jeszcze wspomoże troszkę.
Kurczę, mam dużo tutaj wyczerpania wojną. Troszeczkę zmniejszymy, mam nadzieję, że to się uda. Przez to pewnie, że zajmują mi stolicę i to pewnie to jest powodem największym. <clears throat> Tak zakładam. Wybaczcie za moją chrypę po raz kolejny. No tutaj mo- możemy sobie wziąć ten evencik spokojnie. A zaraz odbijamy sobie tutaj tę prowincję, więc myślę, że będzie ok. Tylko jeszcze musimy poczekać. Poczekajmy, poczekajmy. Czemu mi tak dużo pieniędzy znika? Nie wiem. A chyba i tak nie ma znaczenia, bo jak odbiję sobie stolicę, to mogę sobie egzekwować moje casus belli. Okej, tak malutko. Słabo, słabo. Dobra, zabieramy towarzysze, to będziemy się tutaj pierdzielić, że tak powiem. I będziemy mogli budować moje towarzysze pierwsze stateczki. Będziemy sobie tutaj stać. Tutaj będziemy sobie podatki. Oczywiście. Hmm, hmm, hmm. E, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o... Myślę, że możemy sobie wziąć tutaj starzy niedołężnik, koszt utrzymania armii. Ulekty jest opis, bo to w sumie nie czytałem tego. Mhm, tu, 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 tu. No, powiem wam, ja lubię sobie czytać takie pierdolki, więc sami rozumiecie. Może jakieś kolejne misje sobie zobaczymy. Musimy mieć pięć state'ów. Nasza misja. Okej. Jeszcze jakiś tu state'ik może być utworzony? Raczej nie. Okej, nasi tutaj zajmują. Odbijają tutaj te prowincje, które są zajęte. Czy mogę zdobyć nie pieniążki? O, mogę. sto pięć pieniążków. Reparacje wojenne? Nie, no niestety jeszcze nie. Kurczę, jakby teraz mi się udało zdobyć palę, tak po prostu z czapy, to powiem wam, było to by coś przepięknego. Jak ta moja w ogóle agresywna ekspansja? Bardzo malutko, to to jest taka idealna szansa. Ja powiem wam, że chyba się nawet ewakuuję z tej wojny i wezmę sobie te pieniążki. Tak, do dwudziestu dwóch procent. Na razie z tej wojny idziemy. Nie ma co się tutaj pierdzielić, że tak powiem. Co już mamy z Burgundią, jakby coś tam się działo. Więc wszystko jest zgodnie z planem. No i znowu jakaś, o jest, znowu jakaś pożyczka za sto coś. <clears throat> No trudno, towarzysze. Trudno. Bijemy się jakoś. Zaraz będziemy mogli przy okazji sobie tutaj zająć yy, Szczecin po raz kolejny. Zemścimy się za tą ostatnią wojnę. Czy Polska jest nadal obrońcą wiary? Oczywiście, nadal jest obrońcą wiary katolickiej. Któż by się mógł tego spodziewać?
Czy będziemy mogli zdobyć zaraz kolejne punkci? Właśnie, jak tam w ogóle u nas renesans? No właśnie, bo w Hebiu się on znajduje. Moglibyśmy go wprowadzić, tak szczerze. Do Polski on się dopiero zbliża, ale nie wiem, czy on jest prowadzony. Chyba jeszcze nie. Jakby jest obecny, ale czy on jest prowadzony jakby do samego państwa? Hmm. Ja już musiałem się napić, proszę, powiem wam, nie mam pojęcia. Bo ja wam nie wiem. Dobra. O, dwa eventy jednocześnie. Dobra, co możemy sobie tutaj odpalić? Hmm. Tutaj jest mieszczaństwo. A, i muszę mieć pewnie targ, giełdę, okej. No akurat nie jest jakiś wielki problem. Eee, modyfikator zasobów ludzkich. A może być... Nie, no da. Podatki mogą być ciutkę mniejsze. Zbudujmy sobie tutaj w Berlinie jakiś targ. E, targ, targ, targ. Dobra, to musimy poczekać na dukaty. Poczekajmy sobie na dukaty. Mm-hmm. Co jeszcze możemy tutaj? To jeszcze nie wiem, nie wiem. Ale powiem wam, że nareszcie będziemy mogli zbudować nasze pierwsze stateczki. Jak głupio by to nie brzmiało, będziemy mieli nasze pierwsze stateczki. Tylko czy tyle tych pieniędzy muszę czekać na nie. No i skończyłem spłacać te reparacje Polsce? Chyba tak. Na szczęście chyba tak. Ile tam chyba jest tych, tych? No i zmniejszymy sobie dewastację, żeby to jakoś lepiej szło. Gdzie tu jest? O kurczę, już niedługo będę miał kolejną, niedługo będzie kolejna technologia wojskowa. Siódma już. Ktoś ma ósmą, już jest ósmą w Turyni. Więc szybko i tutaj też jest ok. O, już tutaj w ogóle mamy po trzydzieści, więc ja bym sobie już tutaj towarzyszy przygotował. Wszyściuteńko. I przy okazji zaczął towarzysze... A, bo to jeszcze druga armia jest, dobra. Myślałem, że to jest jedna armia, to jeszcze ta druga jest. Przenieśmy sobie te armijki. Zmniejszmy sobie oczywiście nasze wyczerpanie wojną, żeby nam tutaj nie przeszkadzało jakoś zbytnio. Tak, to tu będzie pomagał Dithmarschen, czyli nikt nie pomoże. Idealnie. Tu, wy tutaj, wy do Dithmarschen, jak będzie możliwość. <clears throat> Jest możliwość? Chyba nie ma możliwości. No nic. My sobie popłyniemy tam. Mamy nasze tutaj działa też. Więc będziemy pewnie mogli tutaj... No, nie mamy jednak dział. Nie mamy tutaj dział w ogóle, proszę mi pokazać. dwa tysiące. Pewnie będziemy musieli mieć cztery tysiące, żeby tam dojść.
No, podzielimy sobie moją armię tutaj. No i niech ona sobie tam leci. I pooblega troszkę. O, nawet moi, moi wasale już się tutaj znajdują, więc tym lepiej. No i co tu jeszcze? Kolejny raz czekamy. Jakiś tutaj buncik znowu mi wyskoczył. Nieprzyjemnie. I pewnie zaraz znowu zaczną mi oblegać ten hełm. He, chleb. Heb? Heb. O to mi chodziło. No, oblegajcie mi szybciej te tereny, bo chciałbym zniszczyć tych buntowników, a nie mogę. Bo mi stoją tutaj. Tutaj jest, okej. Do kolejnej idei. Mogłem wziąć sobie automatyczną, no, automatyczne nadawanie podatków wojskowych, ale nie chcę tego zbytnio robić, towarzysze. No trzydzieści pięć, no błagam was, no szybciej oblegajcie te tereny, no ile można. Dobra, udało się chociaż tutaj. Z, e, wezmę sobie tutaj, o, jakiegoś generała, niech on tu się nimi zajmie. No, wybaczcie troszkę za tą spację, ale musiałem ją kliknąć, no bo musiałem wstrzymać tą grę. Dobra. O, co to za jakieś nie wiadomo co tutaj było. Nieważne. Ok, na początek wpisujemy Dithmarschen. Oczywiście wszystkie pieniążki bierzemy. Hmm, wasal Czech to raczej nie, chociaż... Dlaczego by nie w sumie? piętnaście. Chwila, jakbym sobie wziął tak, wasal tego i wziąłbym sobie tą prowincję. No to by byli wszyscy źli. No dobra, no to na razie będziemy normalnie pisować sobie. Chociaż fajnie by było zająć te tereny, nie powiem. Mm, dobra, operacje wojenne, transfer siły handlowej. Mm, tutaj to. Nie wiem, co tu jeszcze mogę. Wymuś prawo do przemarszu wojsk. No nic więcej, chyba nic więcej. To jakieś pierdoły tu wezmę. Hmm, chyba nie mogę. Czy mogę? Mogę. No tu mm, zawsze jest to jest więcej prestiżu, a na prestiż nam się przyda, bo mamy go na bardzo niskim poziomie. Ok, jeszcze, oble-, jeszcze to sobie weźmiemy tą prowincję jedną. No właśnie, mamy na osiemdziesiąt procent. Ich armia chyba zostanie zniszczona, tak. E, następca do tronu minus dziesięć procent, trudno. Aha, nie, no, no, no może bo to jest, może dlatego, że to jest stolica, w sumie mogłem to zrozumieć akurat. Nawet.
E, Polska, nie, z Polską, Hamburg, Saksonia, Luksemburg i wy. A, z wami już nie, już mi się nie chce czekać specjalnie do tego. No towarzysze, już widzę, że będziemy mieli dwudziestominutowy odcinka, więc jak na razie oczywiście dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam was oczywiście jeszcze do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do e, następnego odcineczka z naszej kolejnej serii z Czech. Na razie, cześć!